Ładowarka teleskopowa znów na wysokości. Ładowarka teleskopowa pracuje na wysokości, zmienia lampy oświetlenia ulicznego, naprawia uszkodzone przewody i pomaga rozwiązywać różne problemy związane z wysokością. I dlatego ona powinna być na wysokości, czyli w dobrym stanie. Co się stało? Ładowarka teleskopowa nie może podnieść wysięgnik. Wygląda na to, że trzeba jechać do warsztatu. Którego? Oczywiście, że do Bibi.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
O? Oho, o, oj, oj, oj. Cześć! Jesteś akurat w porę. Pomożesz mi wymienić żarówkę?
I ładowarka teleskopowa opowiedziała Bibi, jak chciała odczepić balon od podpory, ale nie mogła podnieść wysięgnik.
Aha. Mhm. Masz rację. To nieprzyjemna historia. Dobrze, zrobimy diagnostykę. Tak. Mhm. Twój wysięgnik podnosi się za pomocą układu hydraulicznego. Pompa pompuje olej silnikowy do systemu i siła ciśnienia oleju podnosi wysięgnik w górę. Z czasem olej wycieka z układu i pompa nie może utworzyć odpowiedniego ciśnienia. To dlatego twój wysięgnik się nie podnosi. Nie smuć się. Musimy tylko wlać nowy olej. Wybierzemy olej, który będzie nam pasował.
Takie smarowidło się nadaje?
<laughs> To masło nadaje się na kanapkę, którą można zjeść po pracy.
A ten olej wygląda zupełnie jak samochodowy.
Olejem roślinnym można tankować sałatki, a nie wysięgnik.
No a to? Co na to powiesz?
To jest olej mineralny. Zalewamy go do systemu i będzie w porządku. Ura! Gotowe! Włącz pompę i sprawdź, jak to działa.
Stop! Wypuść wysięgnik, ale uważaj! Coś się stało! Aha, zawieszenie jest uszkodzone. Trzeba natychmiast je wymienić. Wybierzemy odpowiednie.
Oto dobra podpora.
Kiedy ładowarka teleskopowa podnosi wysięgnik, potrzebuje bardzo wytrzymałej podpory.
Może tą rzecz spróbujesz? Ona jest z metalu.
To jest podnośnik. Może on podnieść samochód, ale nam on nie pasuje. Woohoo! To to, czego potrzebujesz. Stawiamy na miejsce i próbujemy podnieść wysięgnik. Dziękuję. Teraz pospiesz do tych, którzy czekają na twoją pomoc. Do zobaczenia!
Bibi pomógł ładowarce teleskopowej znowu być na wysokości. Przy tym ładowarka teleskopowa nigdy nie patrzy na wszystkich z góry. Ona zawsze jest gotowa pomóc przyjaciołom. Tak samo jak i Bibi.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!
Jak Bibi pomógł betoniarce samochodowej. Betoniarka wiezie zaprawę cementową do budowy. Duży bęben mieszający wypełniony jest zaprawą cementową. Musi stale się obracać. W przeciwnym razie cement stanie się twardy jak kamień. O, co się stało? Mechanizm przestał obracać bęben z zaprawą. Cement może stwardnieć. Trzeba jak najszybciej dokonać naprawy. Szybko do warsztatu Bibi.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Dzień dobry. Co się stało?
Betoniarka opowiedziała Bibi, co się wydarzyło.
Ojojoj! Nie możemy się wahać. Musimy szybko uruchomić bęben, inaczej cement stanie się twardy i się zepsuje. Tak, tak. O co tu chodzi?
Uszkodzenie okazało się bardzo trudne i Bibi nie zdołał jeszcze odnaleźć przyczyny.
Aha, no oczywiście. Zupełnie zapomniałem o mechanizmie obrotowym. Zapchał się cementem i dlatego się zepsuł. Teraz szybko to naprawimy.
Cement, który się dostał do mechanizmu, już się stwardniał. Trzeba go ostrożnie rozbić. Dzieciaki, potrzebuję waszej pomocy. Jakie narzędzie ma wybrać Bibi? Kij baseballowy?
<laughs> Nie, to kij. Grają nim w baseballa. Zdecydowanie nam nie pasuje.
Może siekierka?
Przy pomocy siekiery rąbane jest drewno. To nie jest narzędzie, którego potrzebujemy. Uhu! Tak! Młotkiem i dłutem możemy rozdzielić solidny cement i oczyścić mechanizm obrotowy. Hurra! Zaczynajmy!
Bibi wyczyścił mechanizm z cementu, który tam dotarł, i mechanizm powinien zadziałać.
Uff, to było trudne, ale teraz mechanizm powinien działać.
Zadziałał sygnał ostrzeżenia. Ze względu na to, że bęben nie obraca się przez długi czas, cement staje się twardy. Co robić?
Nie musisz się martwić. Musimy tylko zmiękczyć zaprawę cementową. W tym celu dodamy do niej zwykłą wodę.
Co powinniśmy wybrać?
Nie, nie potrzebujemy kleju.
Może sok?
Ho, pijemy sok, ponieważ jest bardzo smaczny i zawiera wiele przydatnych witamin. Ale cement nie powstaje z soku. No oczywiście, że woda. Teraz dodamy wodę do cementu i on nie stwardnieje.
Dzieci, jesteście tacy wspaniali! Gdyby nie wasza pomoc, Bibi na pewno by sobie nie poradził.
Wszystko gotowe. Jesteś w porządku.
Tymczasem nowy przyjaciel Bibiego przybył na plac budowy.
Świetnie! Betoniarka naprawiona i działa prawidłowo. Cement nie zepsuł się, a budowa trwa.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!
Jak Bibi wziął udział w rajdzie Dakar. Kiedyś Bibi został zaproszony do wzięcia udziału w międzynarodowym rajdzie Dakar. Ten wyścig odbywa się na afrykańskiej pustyni i zawsze potrzebna jest pomoc doświadczonych mechaników. A Bibi poleciał samolotem do Afryki.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
A oto siedziba zespołu Bibi. Wyścig rozpocznie się wkrótce. A zespoły przeprowadzają ostatnie przygotowania.
Nie zapomnij o tej turze. Tutaj możesz uzyskać maksymalną prędkość i w tym miejscu bądź ostrożny. Tutaj są ruchome piaski. Mogą cię całkowicie połknąć. Cóż, życzę powodzenia.
Wyścig się rozpoczął. Teraz cały zespół wraz z Bibi będzie śledził przebiegu samochodów z siedziby głównej.
Dobre tempo. Idź pierwszy. Możesz zyskać prędkość. Nie zapomnij skręcić w prawo po 3 kilometrach. Wprowadzam współrzędne do nawigatora GPS.
Wprowadzono nowe współrzędne.
Sio! Daj mi spokój. O! A masz.
Zmieniono współrzędne. Wprowadzam nowe współrzędne.
Ups.
Bibi, co zrobiłeś?
Ohoho.
Wprowadzono nowe współrzędne. Po 100 metrach skręć w lewo. Skręć w lewo.
O nie! SUV trafił do ruchomych piasków. Bibi, potrzebuje pilnej pomocy.
Szybciej! Musimy się spieszyć!
Widzę naszego suwa. Lądujemy.
Aby wyciągnąć załadowany SUV, musisz zaczepić go hakiem z wyciągarki i wyciągnąć go z ruchomych piasków. Co powinniśmy wykorzystać? Żyłka z haczykiem?
Dzięki takiej żyłce możemy wyciągnąć rybę z rzeki, ale nie wyciągnie ona suwa z piasku.
Wiadro z łańcuchem ze studni?
Łańcuch oczywiście jest silny, ale jak zaczepić samochód wiadrem? Nie, potrzebujemy czegoś innego. Tak, ten metalowy kabel z hakiem na pewno się przyda. Spróbujmy. Wydarzyła się pomyłka i przeze mnie pojawiły się nieprawidłowe współrzędne, po których trafiłeś do ruchomych piasków. Ale wciąż mamy szansę wygrać. Musisz szybko wrócić do wyścigu. Wszystko jasne. Piasek dostał się do filtra. Trzeba będzie szybko go wymienić.
Może filtr do wody? Woda zmywa piasek.
Nie. Jeśli woda dostanie się do silnika, zatrzyma się. Ten nam nie pasuje.
Więc może sitko do herbaty?
Sitko do herbaty jest tutaj zdecydowanie nieprzydatne. Świetnie! To to, czego szukaliśmy. Filtr samochodowy. Spędziliśmy dużo czasu na ratowaniu i naprawie. Szybko wróć do wyścigu i jedź z pełną prędkością.
Nie martw się, Bibi. Trzecie miejsce jest również godne szacunku. Gdyby nie twoje zaniedbanie, z pewnością bylibyśmy pierwsi. Starałeś się pomóc, ale następnym razem bądź ostrożniejszy.
Oczywiście. Następnym razem będę bardziej ostrożny. Cześć, przyjacielu. Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!